Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w niezapowiadanej wcześniej recenzji zestawu Lego Hidden Side Zamek w Newbury? Jakoś tak. Jest to, no ogólnie to jest to numer 70437. Nie zapowiadałem, tak jest, bo wyszedł to jakoś tak, tak jakoś przypadkowo, ale zaraz wam wszystko opowiem. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, że zdobyłem ten secik i to za taką małą cenę, o czym też za chwileczkę wam powiem. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam was do oglądania.
I give you my heart.
Tak prezentuje się ten zestaw, ale zanim go omówię, opowiem wam o tym, jak go zdobyłem. W ogóle nie wiem, czy słyszycie, ale leje deszcz strasznie i jest burza. Może to za sprawką tego to typa i jego piorunowych pomocników, no więźniów to raczej nie, ale pomocników, bo jednak oni i cały zamek są nasiąknięty tą energią pioruna, no i może to właśnie ich sprawka. Ogólnie rzecz biorąc, dostałem tam, oczywiście skończyłem rok szkolny, dostałem świadectwo, czy z paskiem to bym się wadził, jak już to na dupie, <laughs> ale ogólnie to zdobyłem świadectwo, dostałem tam troszeczkę kasiory, no i tak sobie sądzę, no myślę tak właśnie nad tym, co sobie kupić z Lego. No i wchodzę na Lego, coś trzeba wybrać, nie? No i wchodzę, wpisuję, a nie będzie Hidden Side, bo jakoś tak mnie natchnęło teraz na te Hidden Side'y. No, bardzo lubię tą serię, jest na drugim miejscu w moich ulubionych seriach, ale może kiedyś wam o tym powiem, moje top 10 ulubionych serii Lego, od najgorszej do najlepszej. Ciekawe, czy chcielibyście coś takiego, napiszcie mi w komentarzu. Ale ogólnie to tak sobie wpisuję i patrzę i zamek Hidden Side. 330 zł, ja mówię, co? Nie no, biorę. 450 zł katalogowo i jeszcze bierzmy pod uwagę, że jest to nowy zestaw i on wyszedł właśnie w tym roku, na te półrocze, w tym miesiącu nawet. No i jest to zupełna nowość, a już tak przeceniona, no o ponad stówkę, 120 zł, to już za to możemy mieć inny fajny zestaw. Tak więc naprawdę mega przecena, ja mówię, nie no, nie mogę, no, muszę kupić, nie? No i zamówiłem, to było, zamówiłem go przedwczoraj, bo jakby nagrywam to w piątek, a wy to widzicie najprawdopodobniej w sobotę. Tak więc ja to właśnie zamówiłem w czwartek i tak czekam, piątek, dzień dobry, kurier, jest. No i mamy zestawik, naprawdę świetny, zacząłem budować dużo worków, ale o tym opowiem wam właśnie za chwilę. No i teraz jeszcze takie odpowiedź na takie bardzo ważne pytanie, czy będzie Lego Mario na moim kanale, skoro kupiłem ten zestaw? Odpowiedź jest prosta. Nie. <laughs> Popatrzyłem na ten zestaw z Mario, no i co? Sam Mario wydaje się ok, gada, super, ale przy okazji wygląda jak figurka Duplo. No, jeszcze zobaczyłem sobie recenzję jednego gościa zagranicznego, nie będę tutaj podała nazwy, bo nie chcę, żeby mi znowu filmik usunęli, ale ogólnie mi chodzi o to, że zobaczyłem jego recenzję i ten Mario składa się, moi drodzy, z dwóch klocków, tak jest. Nogi i brzuch ogólnie są jakby, znaczy brzuch, no te jego tam gadki są jednością i jego tors z głową są jednością.
No trochę, troszkę, bardzo nawet przesadzone. Tak więc jak kupię ten zestaw stówkę drożej, bierzmy niecałą, no bo powiedzmy, że stówkę, no bo ten zestaw kosztuje 220, tak więc powiedzmy, że szczerze, czy lepiej zapłacić stówkę i mieć taki duży zestaw, gdzie było 9 woreczków łącznie, no z tymi tam elementami to 10 powiedzmy, 10 woreczków, czy Mario, które pudełko wygląda naprawdę, naprawdę duże od przodu, ale od tyłu już się nie wydaje takie duże. Od góry to widać najbardziej, że jest to takie ściemnione, że od przodu wow, ale takie sześcian, taki wow, taki duży opakowanie, to będzie duże, a tutaj jest małe. 3 woreczki, no nie opłaca się, moi drodzy. Jak dla mnie nie opłaca się, przejrzałam to sobie, no kilka elementów na krzyż. Ja już serio wolałem kupić ten zestaw, który był moim must have'em. Jak się mu na początku tak średnio do niego przychodziłem, tak jakby. Moim ulubionym zestawem z Hidden Side do teraz było liceum, ale o tym też powiem na tym odcinku. Już 3 godziny, tak. 3 minuty już gadam w ogóle o niczym. Znaczy, to są ogólnie ważne informacje. Ale tak, liceum było moim ulubionym zestawem ze Star Wars, z Hidden Side. Ten właśnie zestaw, ten zamek wziąłem tak jakoś, no powiedziałam, przypadkowo, ale sam zestaw tak mi się bardzo spodobał, że serio, podchodzi do dziesiątki, jak nie i piątki, jak nie i trójki moich ulubionych zestawów całego życia, więc naprawdę jest to mega zestaw, naprawdę świetny. No i co, no jeszcze jak już jesteśmy w temacie tego Mario, to nie będę potem o tym gadał, więc powiedzmy sobie teraz do końca, że tego zestawu startowego raczej nie kupię, może przy święta, może na święta sobie jakoś od kogoś tam zażyczę, no bo jednak będą na to pewnie spore promocje, to może jakoś tam to wyhaczę dla ciekawostki, ale raczej na pewno, znaczy raczej na pewno, raczej na razie nie, ale na pewno bardzo i to bardzo czekam na te figurki w tych saszetkach. Nie wiem, czy widzieliście, nie tutaj podawać zdjęcia, bo znowu nie sobie, żeby mi filmik zablokowali, ale naprawdę świetne są te figurki, takie słodkie te figurki, no przynajmniej z 2-3 muszę sobie zakupić. No i też tam przyznam Wam się szczerze, że kilka zestawików, no te figurki i polibarzek też mnie nieco interesuje, więc coś tam z Mario kupię, ale raczej starter packa tak nie za bardzo. Okej, bo rozgadałem się o tym Mario strasznie, a tu przecież nie o Mario chodzi, tylko o Hidden Side. Zacznijmy sobie może od Jacka. No niby prosta figurka, ale jednak ma swój urok. Strój niestety nie zmienił się od tamtego sezonu w ogóle. Twarzyczki, no dosyć ciekawe. Tutaj uśmieszek, tutaj takie zaciekawienie, coś ten deseń. Czapeczka z włoskami, no ten element bardzo lubię, w sumie chyba nawet bardziej niż z kapturem. No i tutaj nowy nadruk na telefonie, co na przykład Brodaty Geek pewnie pominął. No bo zobaczcie, stary telefon Jacka wygląda, zaraz wam pokażę jak. Mam tu akurat Jacka z latarni morskiej. O, stary telefon wygląda tak, z niebieskim duszkiem, a tu mamy nowy, który wygląda o niebo lepiej, przynajmniej jak dla mnie. No niby nie mała, znaczy nie mała, nie duża różnica.
Ale i tak jakoś się tam to różni. No i kolor żółty też bardzo lubię, niebieski też, ale tutaj akurat to chyba wygląda fajniej. No jest jeszcze taki celownik, gdzie w te duchy celuje, naprawdę to wygląda świetnie, a nie tylko same duchy, no bo co z nimi tam by robił, nie? Dalej mamy Parker, która też jest bardzo ciekawa. Ona się nie zmieniła od latarni prawie w ogóle, oprócz znowu nowego transmora. Co ja w ogóle gadam? Smartfona. Włoski z tymi nausznikami albo słuchawkami, naprawdę fajne. Chociaż w sumie, czy to są słuchawki? Bezprzewodowe może, ale tak jakoś mi bardziej na nauszniki wyglądają. Tutaj dwa wyrazy twarzy, pierwszy uśmiechnięty, drugi zeźlony. No i tak wyglądają dwójka głównych bohaterów, którzy są chyba najmniej ciekawi z tego zestawu, ale za to tutaj ten Von Geist, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale jak go będę sobie nazywał Von Geist, to on się pisze Wauggeist, a ja to nazywam Von Geist, nie wiem czemu, ale tak mi się po prostu podoba. Mam tutaj na wyposażeniu taką kuszę, no dobrze znaną też z uniwersum Hidden Side. Z trzeciego sezonu jeszcze nie nakręcili, jeżeli chodzi o Hidden Side, bardzo trzymam kciuki, żeby nakręcili. Na przykład było tak właśnie z Nexo Knights, że nakręcili pierwszy, drugi sezon, trzecia fala zestawu wyszła i potem lipa. Nie było sezonu trzeciego aż do teraz, a to było dosyć dawno temu. I mam nadzieję, że tutaj wyjdzie ten sezon, bo naprawdę mi się te piorunowe potwory tak bardzo podobają, że chyba nawet bardziej niż te duchołaki. No a tutaj w tym przypadku mamy akurat gościa, który się pojawił w drugim sezonie, ale tam nie mieliśmy go w fali zestawów. Jest to taki oto właśnie Von Geist, bardzo fajny torsik i nóżki, naprawdę świetne, taki rewolwerowiec, tak to wygląda, z westernu, z tyłu takie odpięte guziczki, tutaj jakieś zagniecenia i tak dalej. Melonik, no tutaj piękny elemencik, naprawdę bardzo go lubię. Jeden wyraz twarzy, ale za to bardzo fajny, no bo w sumie melonik by zasłaniał ten drugi, czy właśnie by nie zasłaniał. No i twarzyczka <laughs> taka naprawdę świetna. Myślałam, że będzie ona taka zielona, tutaj taka świetna. No i element wykorzystany z Ninjago, z mojej ulubionej serii, numer 1, ta jest numer 2. I mamy tutaj zielony elemencik w takim nieco ciemniejszym kolorze. Jest to nowy kolor dla tego elementu, bo był dla Lloyda zielony, a tutaj mamy taki ciemnozielony. Tak wygląda trójka dobrych bohaterów, teraz trójka złych. I mamy tutaj dwóch identycznych wojowników pioruna, tak ich sobie będę nazywał. Ożywieni wojownicy pioruna. Przyjrzymy się jednemu. Ma on naprawdę fajny tasak, taki od tych gości z Władcy Pierścieni. Z Lotra. Mamy tutaj też torsik, naprawdę piękne, takie pioruny, nóżki też świetne. Z tyłu też to wygląda super. No i tutaj jeszcze hełm, który bardzo lubię, te hełmy, naprawdę są super. No i główka wygląda epicko, jak dla mnie. Dla brodatego geeka, bo słyszałem, mu się to tak średnio podoba, jakby to była podróbka, ale jak dla mnie wygląda to po prostu mega. No zobaczcie, te pioruny tak przechodzą przez całą głowę i jeszcze z hełmem to wygląda najfajniej, ale bez hełmu też mi się to bardzo podoba. No i taka oto zbrojka z Ninjago, dobrze nam znana. Dwóch wojowników, naprawdę fajna sprawa. No i mamy tutaj tego gościa, który jest daniem głównym, bez dwóch zdań, Nehmar Rem, tak go sobie przynajmniej nazywam, Nehmar Rim, zwał jak zwał, ale tutaj nie o imię chodzi, chodzi o wykonanie. Naprawdę świetnie się prezentuje. Ten element, który jest po prostu mega, najfajniejszy chyba w tej figurce, tak mi się podoba.
Ta figurka, jeżeli będzie coś takiego, jeżeli będą top 10 najfajniejszych figurek z 2020 roku, najlepszych, to ta figurka na pewno na 100%, na 1810% się tam pojawi. Jestem tego pewien, jeżeli takie coś będzie na moim kanale, bo miałam też ogólnie pomysł, żeby zrobić to 10 moich ulubionych zestawów z 2020 roku, ale napiszcie, czy wolelibyście figurki, czy zestawy, albo zrobię i to, i to. Nie wiem, końcówka roku jeszcze <clears throat> na pewno za długo, jeszcze wakacje się dobrze nie zaczęły. Mam nadzieję, że się nie skończą. Mamy tu naprawdę świetny element. No zobaczcie, to wygląda ogólnie od góry tak, bo ja się zastanawiałam, czy to będzie takie, czy takie jakby, jak zakończone są te nóżki, nie? Się zastanawiałem. No i w końcu Brodaty też tego nie pokazał na filmie, ale tutaj wygląda to tak, że normalnie tutaj możemy sobie szczepić na przykład cegłówkę, nie? Taką normalną cegłę, no i to wygląda tak fajnie. To się przyczepia oczywiście w study, jest to po prostu piękny element. A sam Nechmarrem bez tego elementu też nie wygląda źle, chociaż tak dużego wrażenia nie robi, ale zobaczcie na jego oczy. One są takie jakby z lustra zrobionego. W tym zestawie, w tej gazetce z Lego Friends, tam było takie lustro w jednej z gazetek. To też Klockozar na swoim kanale pokazywał i tam wiele innych youtuberów. Ja tam Friendsów za bardzo, no wiadomo, <laughs> ja tam Friendsów nie lubię, no ale tutaj ten element akurat kojarzę i tutaj też są takie oczka, naprawdę mi się to mega podoba. Twarczka no taka se, no wolałabym chyba taką ze zieloną, ale ona jest akurat w tym zestawie z jak to się nazywało? Z tą, o kurde, ale grzmi. Z tym wozem gaśniczym JB. Tam akurat jest ta duża figurka tego Slendermana tak zwanego. I tam jest taki zły uśmieszek, tutaj jest taki. No i zbrojka dosyć fajna, ale jakby dla mnie nieco mi się nie podoba te wykończenie z tyłu. Ja bym to zrobił tak, że tutaj bym dał study albo nic bym nie dał, to bym po prostu usunął. No bo po co coś takiego, nie wiem. Może dlatego, żeby kiedyś tam powstała jakaś nowa figurka? Nie wiem, nie mam pojęcia. Mam pomysł. Mam pomysł i mam naprawdę fajny tutaj pomysł. Nie wiem, czy tak jest. Napiszcie mi w komentarzu. Macie może taki zestaw, tutaj Wam się wyświetli, że nie zapomnę przy montażu. Zestaw z Lego Batman Movie. I tam jest baza Batmana przerobiona w bazę Jokera. I tam jest figurka Robina w stroju Batmana, tym ze skrzydełkami. I teraz tak patrzę na ten element. To są takie dwa otwory, jakby na te skrzydełka. I napiszcie mi, błagam, w komentarzu, jeżeli macie ten zestaw, albo jeżeli kojarzycie, czy to jest właśnie ten element. Bo tak mi się właśnie zdaje. Teraz właśnie to odkryłem. No i nie jestem pewien, ale chciałbym naprawdę wiedzieć, bo to jest ważne. No i z tyłu mamy tutaj takie pazurki. No tak średnio mi się to podoba, no ale nieważne. Ale torsik i nóżki naprawdę świetne, nie tylko dla Hidden Side'ów, po prostu to wygląda tak super. Tak jakby starocie, tak jakby, no taki starzec, no naprawdę wygląda to świetnie, mega mi się to podoba. Ogólnie ta piorunowa seria mi się podoba chyba najbardziej z wszystkich trzech, jeżeli chodzi o falę zestawów z Hidden Side i jeżeli chodzi o też o sam serial. Naprawdę świetne wykonanie, super minifigurki, bardzo, bardzo się z nich cieszę.
Bardzo lubię te zestawy, w których jest jedna główna konstrukcja, nie tam jakieś skuterki, motorki, rowerki, po prostu jedna duża, fajna konstrukcja, no i poza tym to nic. Mamy tutaj bramę, która otwiera nam sam zamek. Jest ona oczywiście zrobiona z tych elementów dobrze nam znanych. Niestety nie ma tutaj klamek, tego nie rozumiem, no ale nieważne. Tak się ona oczywiście otwiera. Mam tutaj też nowy kolor tych elementów. Zobaczcie, a mam akurat na zapasie, to wam pokażę. Okej, to jest tutaj, dobra. Tak to wygląda. Jest to taki płomyczek z Harry'ego Pottera tam zapoczątkował się jako pomarańczowy, no i tu mamy niebieskiego. Naprawdę mi się to podoba. Tu mamy dwie wieżyczki w ogóle na górze, które się otwiera i się daje przy aplikacji. A, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chciałam Wam zrobić taki mały gameplay z aplikacji. Wchodzę na aplikację, patrzę i nie ma nowych zestawów z Hidden Side. Mam nadzieję, że je dodadzą, bo na razie najnowsze to są te latarnie i tak dalej z poprzedniej fali, a najnowszych nie ma. Nie wiem czemu, nie mam bladego pojęcia. Tu mam oczywiście rzeczy do aplikacji, więc mi się wydaje, że powinny być. Jak najszybciej się myślę, że pojawią. Mam taką przynajmniej nadzieję, bo chciałbym sobie pograć. Z drugiej strony mamy tutaj taki oto niebieski elemencik. No i możemy tutaj sobie odczepiać, na przykład robić jakieś takie rakiety albo jakieś takie wyrzutnie. Fajnie to jest skonstruowane. Tu mamy zaczep, którym odpinamy sobie tamten zestaw od... Znaczy zestaw, no odpinamy sobie te dwie części, ale o tym za chwileczkę. Tutaj wysuwa nam się taka duży element, który bardzo lubię, ten elemencik. No mamy tutaj akurat naklejkę pioruna i u góry zakończone tym szpikulcem, który jest tutaj w tym zestawie naprawdę, naprawdę bardzo <clears throat> dużo razy wykorzystywany. Ale najbardziej wykorzystywany element w tym zestawie to jak dla mnie jest ten element, taki, ten. <clears throat> Tylko że szary bardziej jest wykorzystywany. Ten w tym kolorze takim kubkowym też, ale szary bardziej. Tutaj na dole, o, tutaj macie ten szary właśnie. Tutaj na dole mamy kolejne takie naklejki, naprawdę bardzo fajne. I tutaj mega mi się to podoba, że tak wystają te tutaj takie macki, te złoe. No zobaczcie, jak to super wygląda, naprawdę się to świetnie komponuje. No i możemy sobie ten zamek na przykład ustawić tak, że z bramą do przodu, albo tak. No i teraz zobaczcie transformację już na całokształt zamku. Teraz możecie sobie to odczepić. O, tak, tylko źle mi tam to odpięło. Czekajcie. Czekajcie chwilę, bo tam się to odpięło. O, możemy sobie to odczepić i zrobić taki naprawdę duży teraz zamek. No wygląda to po prostu pięknie. Przyjrzyjmy się teraz poszczególnym konstrukcjom. Źle to powiedziałam, nie konstrukcją, a budowlą w samej konstrukcji. Mamy tutaj oczywiście kolejną taką dużą paszczę. Pod spodem natomiast skrywa się naklejka z planetarium najprawdopodobniej. Tutaj mamy też drabinkę. Tutaj kolejna paszcza, no i od tyłu jeszcze mamy tutaj różowy element do aplikacji. Trochę to psuje wizerunek z tej strony, no ale już trudno. Natomiast z drugiej strony mamy tutaj taką jedną buźkę, no też całkiem fajnie. A tutaj na samym środku mamy taką ogromniastą paszczę, którą możemy sobie również kłapać. Tam widzicie moje palce. O. Naprawdę fajna sprawa i też tam spada wtedy ta Zapadnia, o tym też zaraz wam powiem, bo mam do niej kilka zarzutów, ale to wygląda naprawdę świetnie. To mamy takie naklejki oczu i to w ogóle jakby, patrzcie, może pochłonąć naszą figurkę, bo jakby to może tak ją złapać i ją tak złapać, no. Po prostu ją złapać. Wygląda naprawdę świetnie i tam jeszcze te ząbki, no mega mi się to podoba. I jeszcze te niebieskie liście, które tak naprawdę bardzo lubię. Ogólnie po bokach mamy takie naklejki z różnymi wizerunkami potworów, w sumie nic specjalnego. Omawianie wieżyczek zaczniemy sobie może od tej prawej. Tutaj pokażę Wam to w ten sposób. Mamy przejście do tej oto komnaty, którą zobaczymy sobie za chwilę. Sama tutaj wieżyczka jest obklejona naklejkami naprawdę bardzo dużo. Tutaj mamy też okienko, naprawdę bardzo fajny element. I tutaj bardzo duży klocek, taki oto czarny, który robi nam tą wieżę. Wygląda naprawdę świetnie. Mi się wydawało, że ten element będzie tutaj, ale go tu nie ma. Też to fajnie wygląda i tu jest z boku jeszcze taka mała wieżyczka, co mi troszkę przypomina Hogwart, ale tam już walić. Naprawdę fajnie to się prezentuje. Za to druga wieża jest na pewno bardziej interesująca. Tutaj możemy sobie wejść po drabince. Tu natomiast po schodkach do góry. No i to wygląda naprawdę świetnie. U góry mamy ten lunetę, którą możemy sobie oglądać gwiazdy, ale o tym za chwilę. No i tutaj te naklejki naprawdę świetnie się prezentują. No i te elementy bardzo mi tutaj pasują. Akurat temu się nie pasują, ale tam naprawdę fajne są, bo z tyłu możemy sobie jeszcze tam dać figurkę, no i ruszać nią, naprawdę to fajnie się prezentuje. Może troszeczkę tak odpada, no tak minimalnie, ale wygląda naprawdę świetnie. Tu mamy natomiast kolejne użycie aplikacji, pomarańczowy klocek, no i barierkę, żeby nikt nie wypadł. No i dużo zielonych okien. Też w ogóle, jak Wam się podoba ta wieża, bo jakby ona jest tak wciśnięta, tak tutaj jest takie przejście z szarego na ten kubkowy, za przeproszeniem. Ciemny piaskowy po prostu. Mi się to podoba. Szczerze, ten szary zamek by wyglądał tak troszkę, tak zbyt chyba ponuro, a tutaj mamy takie fajne dokończenie w stylu takim bardziej jaskrawym. Zanim przejdziemy dalej, wypadałoby chyba jeszcze spojrzeć na te piękne witraże. Naprawdę bardzo mi się podobają te naklejki. No i drzwiczki, które są oczywiście otwierane, a to Wam pokażę potem. No i też tutaj jest ta zapadnia, ale ona bardziej widoczna z drugiej strony. Mam też taką barierkę, która bardzo przypomina mi tutaj wykończenie tego liceum, ale jest to tutaj też wzmocnione, bo w liceum to odpada bardzo łatwo, o czym nie powiedziałam na recenzji, ale tutaj jest to wzmocnione. No i bardzo fajna sprawa, że tutaj możemy sobie tym kręcić, tym aplikacją, nie trzeba tak paluszkiem tak jakoś tam miotać, tylko tutaj możemy oczywiście to sobie robić i w ogóle odkryłem taką rzecz, że patrzcie, jest szary, tu żółty kryształ, niebieski kryształ i czerwony kryształ, tak więc tak to jest mniej więcej zrobione. Tam też są te kryształy, więc całkiem fajne odkrycie, nie? Tutaj mam natomiast kolejną szarfę, no nie wiem, coś to zakrywa nam kolejną rzecz do aplikacji, taki fioletowy element. Tutaj to jest bardzo fajne wykończone tymi walcami i tutaj jeszcze taka duża wieżyczka. Naprawdę wygląda świetnie, a tutaj te dachówki są zrobione po prostu w mistrzowski sposób, idealnie są tam domocowane. Może jakieś małe szparki, ale mi to jak najbardziej nie przeszkadza, wygląda to po prostu świetnie. W mojej opinii Środek prezentuje się naprawdę zacnie, bardzo mi się podoba. No tam Brodatemu troszkę nie pasował z tego, co słyszałem na recenzji, bo niby tam za mało rozrokowane miejsce, ogólnie jest tam troszkę wieje pustką. No jak dla mnie też troszkę wieje pustką, ale mi się to ogólnie podoba. Znaczy nie podoba mi się pustka, ale ogólnie gdyby tutaj było tak to nawalone, no to też by nie było gdzie przejść. I ogólnie jest to tak troszkę, no, przemyślane. Od tej strony natomiast mamy niewiadomą, czyli taki punkt, do którego w sumie nic nie przyczepiamy, ale w sumie wymyśliłem coś takiego, że można sobie przyczepić ten element, kiedy nie używamy do tej figurki właśnie niego i tutaj nam się wkomponuje, nawet go nie widać, więc myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Kiedy nie używamy go do tej figurki, kiedy na przykład siedzi sobie na tym tronie, ale o nim zaraz. Niżej mamy tutaj o nieco nieoświetloną półkę, tak troszkę to źle widać. Ma tam jakąś książkę, no i trzy kamienie, które tworzą na jeden portal. No właśnie, trzy, a tam są cztery, z czego jeden jest niebieski i bez poręczy, co też może wnioskować o tym, że jakby on jest nieważny. I może są trzy, a ja na kanale mówiłem, na ostatnim odcinku z teoriami, że są cztery, no i też tam się właśnie zastanawiam, czemu tego niebieskiego nie ma w żadnym innym zestawie. Może właśnie dlatego, że są tylko trzy, nie wiem, tak mi się w sumie teraz wydaje, to jest w sumie całkiem, całkiem możliwe. Mam tutaj też kolejną niebieską lampkę. Piętro niżej mam tutaj kubełek oraz nadruk miecza. No i w tym kubełku by też miecze dla złoli, a ja sobie im zostawiłem. Po tej i po tej stronie mamy tutaj cele dla naszych bohaterów oczywiście, bo dla złoli raczej nie. No i przejdźmy sobie teraz do kolejnej części budynku. No to teraz omówmy sobie prawą wieżę. Tutaj mamy natomiast takie pomieszczenie do sprzątania, jakiś kubełek z wodą najprawdopodobniej oraz miotła. Wyżej możemy sobie tutaj wejść na schodkach i tutaj mamy stoliczek z kubeczkiem i jakąś tam wódką albo coś ten deseń. I tutaj Brodaty mówił, że jest to pewnie do zaczepienia kogoś tam, żeby się, no wiecie, powiesił. Znaczy tak nie powiedział, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Ale ja wymyśliłem sobie, że tutaj można sobie tak się potem wspiąć i iść na piętro wyżej. I tutaj mamy też naklejkę kolejną naklejkę z planetarium. O, tak to mniej więcej wygląda. No a pięterko wyżej mamy tutaj takie różne przyciski, guziczki i sama luneta, która wygląda naprawdę bardzo mi się podoba. W ogóle ją sobie odczepię, pozwolę ją sobie odczepić. Naprawdę duża, nie myślałam, że będzie aż taka duża. Ale ten pokój astronomiczny naprawdę mi się podoba. I przyczepmy sobie to jeszcze z powrotem. No i ten kolor wieży naprawdę jest całkiem fajny, jak dla mnie wyszedł świetnie. No to teraz wejście. I w wejściu mamy tutaj jakieś takie światełka znowu. Tutaj te witraże od drugiej strony już nie wygląda tak super. <clears throat> No i tutaj mamy też miejsce dla tych wojowników chyba. I tu jest takie pokrętło, za pomocą którego i opuszczamy tą dźwignię. I tam się rusza ten złol. Zobaczcie, widzicie? Te macki się tam ruszają. No i ogólnie jest to tak troszkę nieprzemyślane, bo widzicie, jak to tam jest taka pustka? Zobaczcie, jak to tak wisi. A to powinno być tak, a to jest tak. Nie da się tego dopchnąć dalej, niestety. No trudno, no już trudno, ale czy działa? Zaraz sobie to sprawdzimy jeszcze raz. Dajmy sobie tutaj Scotta, Jacka. I pyk. No tak średnio bym powiedział. Może bez telefonu byłoby lepiej, ale już nie będę sprawdzał, bo nie chce mi się go wyjmować. Pójdźmy sobie teraz na ostatnie piętro na tym właśnie zamku.
Tutaj mam natomiast salę tronową, tak zwaną. Po tej stronie mam naprawdę bardzo fajny rysuneczek z dzidzią, <laughs> kiedy on był małym, ten Nehmarrim był mały. A tutaj widzimy taką oto jego rodzinkę, najprawdopodobniej jest to jego mama i tata. No i z tyłu mamy też tutaj, o, ten zamek. Tak więc naprawdę fajnie to wygląda. A tutaj mamy fortepian, naprawdę świetnie wykonany. Byłem pewien, że jest to zrobione z grilli, ale jest to zrobione z nadruczku i to bardzo szanuję. Naprawdę świetnie to wygląda. Jeszcze tylko wspomnę, że bez tego tronu tutaj widać cały mechanizm tych kolorków i troszkę to psuje wizerunek. Pozwoliłem sobie wyjąć te dwa elementy, żeby Wam je bliżej pokazać. Mamy tutaj kościany tron, który naprawdę wygląda jak dla mnie epicko. Chciałam powiedzieć, że jak z gry o tron, ale tam przecież był tron z mieczy, to mi się pomyliło w ogóle. No i tutaj mamy ogólnie sam tron. Naprawdę wygląda on jak dla mnie mega ładnie. Tutaj bym to jakoś zabudował, bo tak troszeczkę to odpada. No ale wiadomo, to ma tam stać. Naprawdę świetne wykonanie tutaj tych nóżek z kości. Wygląda to po prostu epicko, tak przynajmniej dla mnie. No i tutaj te trzy, tak jest, trzy kryształy. Wykminiłem też, że ten kryształ może po prostu jakby symulować jakąś moc, a niekoniecznie kryształ, więc tutaj skupmy się na tych wszystkich trzech. Wypnijmy je sobie najlepiej. I tak, mam tutaj zielony kryształek, który wygląda chyba najmniej ciekawie. To jest element, który już dobrze znamy, ten kryształek, tutaj rękojeść. Dalej mamy taki oto element, który w więzieniu wygląda troszkę jak jakiś radar policyjny albo coś, ale wygląda to całkiem, całkiem fajnie. No i zdecydowanie najciekawszy elemencik, czyli tak jest, tak to jest zaczepione. Przyznam się szczerze, że troszkę dziwnie, no to tak lekko, nawet bardzo mocno tak opada i to mi się tak średnio podoba, że to tak się rusza. Ale za to w elementach, a nie, w elementach to mamy to, a nie ten <laughs> kryształ. Pomyliło mi się, no ale kurde, no tak troszkę to lata, tutaj mniej, więc sobie to przełożę. Ale troszkę mnie to denerwuje i przy zabawie na pewno by to będzie odpadało. Od boku też to nie wygląda jakoś świetnie, no ale sam element naprawdę wygląda bardzo fajnie i nie wiem, czy kiedyś był w Lego, chyba raczej nie. Tak wyglądają wszystkie kryształy, napiszcie w komentarzu, co o nich sądzicie i czy sądzicie, czy ten niebieski jest kryształem, czy tylko jakaś mocą. No cóż, nasza recenzja niestety dobiegła końca. Gdybyście się zapytali, co robi i gdzie jest Nehmarrim, no to on tam sobie grzecznie siedzi na tronie, a nasza reszta bohaterów próbuje go pokonać i sam Jack już się odważył, by wejść do środka i pokonać naszego Nehmarrema. Ja Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek, mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Mam nadzieję, że zestaw też Wam się spodoba. Tak więc cóż, czy polecam ten zestaw bardziej, czy liceum? Uwaga, to jest bardzo ważne. I tutaj jednoznacznie właśnie ten zestaw. Dlaczego? Po pierwsze, super cena na Allegro. Musicie sobie wejść naprawdę. Jedyne co teraz, jeżeli macie jakieś oszczędności, to jedyne co teraz powinniście zrobić, to wbijać na Allegro, wpisywać numer katalogowy i szukać jak najtańszej ceny. Mi się udało znaleźć za 330 zł, naprawdę świetna cena.
No i przy okazji, tutaj mamy naprawdę fajnie to rozbudowane. Możemy sobie to otworzyć, przez co zestaw wydaje się o wiele większy. Mamy też możliwość zyskania naprawdę fajnego elementu, którym jest ta chmura dymu. Wygląda naprawdę pięknie. Mamy też świetne figurki, jak dla mnie o niebo lepsze niż w liceum, no tutaj się nie oszukujmy. Liceum też tak troszkę był upchany, też nie było jak tam wejść, a tutaj, zobaczcie, zauważcie, że jakby tutaj jest brama, to okej, tam też były drzwi, ale tutaj mamy też drabinkę, tutaj mamy schody, tam mamy jakiś łańcuch do się wspinania. Po prostu jest tutaj to przemyślane, że do każdej prawie komnaty możemy sobie wejść, normalnie wejść. A tam jakby były dwa piętra, które nie były jakby parter i pierwsze piętro. Ja bym tam się połasił o te schodki, no i jakby tam je dał, żeby to się dało jakoś wejść. Bez tego to troszeczkę tak, no obniża ocenę liceum. Tak więc tutaj temu zestawowi daję 9,5 na 10, bo też ma trochę swoich wad, a liceum tutaj daje liceum akurat 9 na 10, więc o pół punkta wygrywa właśnie na zamek, więc jeżeli byście się mnie pytali, który zestaw polecam bardziej, no to zameczek. Ja Wam naprawdę polecam go kupić, ale co zrobicie, to już zależy od Was, bo Wy macie po prostu pewnie inne gusta niż ja. Nie wiem, po prostu co wolicie, tak? Ja Wam tylko mówię, że ten zestaw mi się bardziej podoba i po prostu jest jak dla mnie po prostu, no, o niebo lepszy. Może nie o niebo, tam ten zestaw też jest naprawdę fajny, ale ten po prostu mi się bardziej podoba. Tak więc ja wam jeszcze raz wielkie dzięki. Piszcie w komentarzu, czy macie ten zestaw, czy może planujecie go kupić. No i co sądzicie o tym Lego Mario? No, ja sądzę, że jednak jest to takie uduplowienie się Lego i te figurki wyglądają świetnie, ale sam Mario jakoś tak mnie teraz w sumie nie przekonuje. Zestaw naprawdę świetny, bardzo mi się on podobał. No i przewiduję jeszcze kupno Spinjitzu Burst Lloyda i Cola, ale jak na razie się chyba wstrzymam, bo kupiłem naprawdę dużo zestawów. Kupiłem lochy, wyprawę do lochów, czaszek. Kupiłem też, tak sobie teraz patrzę, Smoka Mistrza Wu, robota Kaja z poprzedniego sezonu, klasztor na promocji, pełno Minecraftów, Spinjitzu Burst Kaja. No tego jest naprawdę multum i wydałam na to Lego w tym roku naprawdę dużo kasy, w tym półroczu, więc myślę, że na razie wstrzymam. Jak będą jakieś święta, jakieś okazja na zdobycie jakichś klocuszków, no to wtedy sobie zrobimy. Ale na razie myślę, że się wstrzymamy, tak więc ten zestawik, no tak tam jakby zamyka koło recenzji w tym miesiącu, tak przynajmniej myślę. Będzie więcej takich odcinków, no takich nowo wymyślonych, co tam będę wymyślał, co tam będę puszczał. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, bo zmieniłem nazwę jednego z filmików. No jeżeli oglądacie ten film, to naprawdę macie dużo informacji niezwiązanych właśnie z tym zestawem, no ale tutaj akurat jest to filmik taki All Inclusive, coś w ten deseń. No ale ogólnie to chodzi mi o to, że Motoroty, tak jest sezon drugi. Nakręciłem jeden odcinek, ja wam go puściłem. Był to specjalny na 500 subów, no i drugi pojawi się właśnie w lipcu i będzie to, uwaga, ostatni odcinek! Tak jest, czemu nie serial, czemu nie pełno odcinków, tylko dwa? Postanowiłem zrobić dwa takie dosyć konkretne odcinki niż kilka tam bezsensownych też wymyślę tutaj. Nie wiem, gdzie to dać w pokoju, a na działce tak troszkę mi się nie uśmiecha to robić, bo tam będę też z kuzynem, no i tak troszkę kiepsko. Więc myślę, że jednak dwa odcinki tutaj wystarczą, znaczy myślę, no już nakręciłem, tak? Nakręciłem już drugi odcinek. Kiedy się pojawi? Najprawdopodobniej na początku lipca albo jeszcze pod koniec czerwca, zobaczymy. Tak więc, cóż, no Motoroty właśnie kończą się przy tym czwartym sezonie. No i właśnie też zmieniłem nazwę tamtego filmu. Był to Motoroty sezon czwarty 1 na 2, a to będzie 2 na 2. No, tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki. Piszcie swoją ocenkę tego zestawu w komentarzach, jak dla mnie jest to 9,5 na 10. Tutaj bym zmienił, cóż, no co bym zmienił? Nie wiem, co bym zmienił. Na pewno jakiś minus musi być, więc sobie potem tam przejrzę jeszcze raz. Tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki, bardzo dziękuję wam za tą recenzję, no i wszystkich tutaj was pozdrawiam, bo rzadko to mówię. Dzięki, cześć!